Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grać oczywiście w Brawl Starsa. Ym, co? Jak wiecie, był koniec sezonu. Spadłem o jakieś sto pucharków. Coś takiego. I ogólnie, jak spadłem, trzeba było to wbić. Wbiłem to co prawda w ciągu jednego dnia. Jeszcze nawet tam więcej. Widzowie, wbiłem, no przepraszam, ale, ale widzowie, ja będę chyba się starać tak robić. Nie wiem jeszcze. Muszę się zastanowić, że właśnie tym Edgarem spadnę dosłownie do zera. Jakby będzie na nim ta dwudziesta piąta ranga, ale będzie zero pucharków. No. Spróbuj, spróbować zawsze można. No w sumie no to widać, że był koniec sezonu. No na Lu, Miko. Dużo, dużo bardzo. No, mam nadzieję, że tysiąc subskrypcji do, um, do końca wakacji dobijemy. Albo, no dobra, do końca roku no to z tysiąc, a do końca wakacji to mam nadzieję, że tak, albo do wakacji z pięćset, żeby już było. No i dziś będziemy grać ogólnie takie tryby trzy na trzy, typu właśnie zadyma czy coś. Ja dzisiaj nie wiem, ogólnie pamiętacie, nie wiem czy ja to nagrywałem, ale miałem na piętnastej randze kieła. Teraz go mam właśnie na osiemnastej i ja właśnie wbiłem sto dwadzieścia dwa pucharki na nim w sumie w ciągu jednego dnia, yy, czyli dzisiaj, kiedy to nagrywam, grając właśnie na zadymie, więc będziemy nadal próbować grać. Wiadomo, trzeba mieć team ogarnięty. Wtedy miałem, bo grałem z kolegami, teraz próbuję sam. Ale no, jakoś to wyjdzie, mam nadzieję. No, nie jest to jakoś super ciężka postać. Wystarczy tak w sumie. Trzymacie tam, gdzie byście chcieli podbić, ból wjeżdża. No i ja wybijam. No i nie trafiam oczywiście. Ty, przecież ja mam ten gadżet. A, mogłem używać. Dobra, no spokojnie, spokojnie. To się zrobi.
No, mówię. To się da zrobić. Tylko trochę to, to trochę może zająć, ale da się zrobić to tak, żeby wygrać meczyk. Oj, przykro mi. Oj, dobra, leżę. Dawaj, no traf. Postaraj się. Postaraj, dobra. Dlaczego ten ból tak chodzi? On co chwilę ulta marnuje. Tylko można dziesięć razy lepiej wykorzystać. O, dobra. Bezsensownie trochę ulta użyłem, ale już trudno. No. Trochę się tu kurczę dzieje. No w końcu osiemnasta ranga, no to się może trochę dziać. Ja tam już lecę do Bulla od razu, żeby mu pomóc. Ja coś czuję, że oni tak obejdą, obejdą nas. Dobra. Ja robię tak. Aha, dobra. Nie, nie zdążyłem po prostu. Jakoś na czas nie potrafię grać. Aha, bo ja tu jestem. Też kurczę pomyłka taka głupia. Dobra. O, hiperdoładowanie ma. No, trzymaj. Nie wiem, ty przykładowo. Trzymaj, traf. No jest! No co jest? No widzowie, widzicie to. Już widzieliście. Była. W bramce była piłka. W bramce była piłka. Dlaczego ona tam już nie jest? Ja se ogólnie naładuję ulta i ja to strzelam. A. Bo żeby mieć miało H P, no to wtedy nie, ale... No tak, no to, to można strzelić. Na łatwości. Do gewka. Dobra. Ja robię to tak. No i jest gol. No. Ogólnie, według mnie, najlepsze właśnie takie ym, granie na zadymie albo nokaucie. Też w sumie możemy zagrać nokaut. Ym, granie na nokaucie, czy ogólnie na trybach trzy na trzy, to potrzeba do tego mieć w miarę taki dobry team. Przykładowo, no na zadymę, to żeby bramka była większa, to można rozsadzać te, te co są tak obok. To wtedy pomaga na pewno, więc Dynamike może się przydać lub właśnie Bull. Też bardziej Dynamike. Też może zatrzymywać się graczy. No patrzcie, jaki Poko. Poko, Poko. Poko. No i nie ma Poko. Poko był i się zmył. Jean.
No ja też będę się zmywać. No. Ale dobra, no. Narzekać akurat nie... O, dobra. Ja to w sumie ciula teraz robię. Ale ja staram się, tak? Uuu. O, teraz wjechali inaczej. Dawaj. O, nie ma. U nas... Aha, Poko został tylko. U nas jest aż dwóch. Nie no, ale Poko to może jeszcze wygrać. Poko to na spokojnie to może jeszcze wykierować całą tą rundę. Aha. No i no jednak nie, no jak widać. Jednak nie. O, nędznik, wow. Czyli na dobrą sprawę plus czternaście. No ładnie, ładnie. Dobra, wbijemy sześćset na solo wygranych. Kogo by tu wziąć? Hmm. Spróbuję. Spróbuję, spróbuję może Tarą. No Tarą można spróbować, no. Tara nie jest taka jakoś super trudną postacią. Na zadymę też jest Tara dobra w sumie. Ma ten swój ult przepotężny. Kiedyś takim ultem trzech ściągnąłem gości naraz. Naprawdę ten ult jest fajny. Tej Tary. Tam jest Melody. No i to ją zdradza tak szczerze, no bo ja, ja wiem, gdzie ona jest. O, teraz ten Nani na przykład w nią można sobie na spokojnie trafi. Oj, no to ja może się będę ewakuować. No, ale o, tutaj idzie. On chyba nie wie. A może i wie? Nie wiem. No, Tara to jest mocna postać. Serio mocna. Mój kolega wbił Tarę na dwudziestą piątą rangę i spadł na niej jakieś sto pięćdziesiąt pucharków. Dosłownie teraz ma sześćset pucharków jakoś. A to nie przez sezon, tylko po prostu jakoś nie szło mu, bo on grał właśnie takie tryby typu zadyma czy knockout. Więc nie szło mu niestety.
No. Możecie też powiedzieć, jak wam mija um, tydzień. Mi spoko, ale mogło być lepiej. W sumie wiadomo. No, pogoda taka średnia. Chory też lekko jestem. Ja mam ulta, mo- mogę go wykorzystać. No, Tara to jest naprawdę spoko postać. Może i Tara nawet wbije na tą dwudziestą piątą rangę. Ja jeszcze sam nie wiem. Ale dobra, przejęłem środek. Teraz. Teraz to jest fajnie. Teraz to kurczę, może się tutaj dużo zadzieć. Dobra, to, to było dobre, to było dobre. Nie wiem, jak gram z jakimiś botami? Dobra, jednak nie. Nie wiem, postawić to dobra, stawiam. Aha, i ta wygrała. Się nie dziwię. No ale dobra, druga, drugie miejsce też spoko. Zaliczy mi? Nie. Aha. Kurde, sześćset winów potrzebuję. Potrzebuję, no chcę, chcę wbić, tak. No ale cóż, niestety nie wbiłem na tym odcinku. Na następny może się wbiję. Ogólnie widzowie odcinki, zapomniałem powiedzieć, będą co dwa dni. Czyli dzisiaj jest poniedziałek, jak to ja to nagrywam, to ten odcinek będzie w środę. Dzisiaj wrzuciłem inny. Potem będzie w piątek, w niedzielę, wtorek, czwartek, sobotę. No i tak się to będzie przemieniać, więc co dwa dni. Czasem mogą być też opóźnienia, że będzie co trzy, ale raczej nie. No, więc ja widzowie was żegnam. Cześć, patrzcie to swojego kolegi też, trzymajcie się, pa. A, no i mam jeszcze nadzieję, że wbijemy do końca tego roku tysiąc subskrypcji. Cześć.